To, co teraz widzicie, to jest hotel Frocusowy. <clears throat> Patrzcie, to jest taki wielkie, no, yy, wielkie, no, wielkie, to, <laughs> wielki hotel. Patrzcie, on jest naprawdę ogromny. Zaraz, no, zaraz wam opowiem wszystko, co ja tutaj pierwsze wymyśliłem. Na przykład te wejście, które można wyjść. Na pomocą, no, można wyjść na swojego konta. Drugi to y, mamy wideo, czyli hotel fokusowy. <clears throat> Jak widzicie, to jest pokój, pokój siedemdziesiąty trzeci. Patrzcie, skaczy, skakać i patrzcie, spinamy się po drzewie. No. Dobra, patrzcie. Muszę zaczekać, no, żeby było... Dobra, żeby było kolędne. Teraz jest mroczne. O, dobra, jest kolędne. Jeśli wpadnę na mroczne, to dostanę yy, coś brzydką nagrodę. Czyli kolor zielony, bo ja nienawidzę koloru zielonego. A tutaj znajduje się głęboki, wo, głęboka woda z ciężkim, takim z ciężkim parkiem. <clears throat> A tutaj jest woda płytka. A tutaj jest woda płytka i można się na niej kąpać. Przechodzimy dalej. Tutaj je, kolejny z nich znajduje się właściwie aksolotl. Tutaj no sam jest samotny. Zaraz do niego dam przyjaciela. Yy. <clears throat> I patrzcie, tu jest wagonik. Można na nim jechać. Patrzcie, zobaczcie, co się stanie, jak pojadę. Patrzcie, włączają mi się cheaty i jadę i przechodzę przez ścianę. Patrzcie, znowu jechałem przez ścianę. Aksolotla mamy. Musimy dodać do niego przyjaciela. Yy.
Tutaj są właściwie aksonotle i walczą z tymi łososiami. Tutaj jest obraz. Tutaj jest obraz. Tutaj no drabina, tutaj jest no y, tej wiosce no świecona, ale coś się tutaj ukryje. Zaraz w następnym odcinku zobaczycie, co to będzie za niespodzianka, ale <clears throat> zaraz no skończymy ten filmik, ponieważ ten park jest naprawdę długi. To chyba będzie jakby, to nie będzie live. E, e, ja dzisiaj o godzinie szesnastej trzydzieści zaczynam e, e, trzygodzinnego live'a. Okej. To skoczymy tam na dół i leciałem na dwieście metrów. Dobra. No dobra. Tutaj znajdują się małe takie ciasteczka. Ciasteczka to nie breczki. Dobra, może pośpię sobie, bo jest tak noc. A podobnie. Zobaczmy, czy już będzie jasno. Czy będzie deszcz. Dobra, jest jasno. Dobra. No i uwaga, to jest takie wielkie miejsce. Tutaj znajdują się drabiny i widzicie, <clears throat> i tutaj są, tutaj są oceloty, grzybowe krowy. I tutaj jest, tutaj kozy, kury, wilki, króliki, no i tak lamy, koty, no i malutkie świny i lisek. I powodzenia w następnym odcinku.